Cześć, z tej strony IMA, witajcie na kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z materiałem, w którym omawiam linię niemieckich czołgów lekkich, szczególnie, że jest ku temu okazja, bo jak wiecie, niedawno otrzymaliśmy uzupełnienie tej linii, wreszcie pojawiły się czołgi 9 i 10 tieru. Jest to więc najlepsza okoliczność, żeby właśnie tę linię obgadać, co też niniejszym swoim youtuberskim obowiązkiem czynię. Pierwsza ciekawostka jest taka, że linia jest stosunkowo długa, zawiera aż 6 czołgów, rozpoczyna się na 5 tierze i leci do 10, więc będzie o czym mówić. Już pierwszy czołg w linii, czyli Leopard VK 1602, jest niezwykle ciekawą maszyną. Jest to bowiem jedyny czołg w World of Tanks Blitz, który posiada armatę wielokalibrową o kalibrze 30 mm, która potrafi strzelać seriami. Wygląda na to, że zanim do dużego WOTA trafiły te czechosłowackie karabiny maszynowe, my już w Blitzie mieliśmy swojego przedstawiciela tego rodzaju czołgów. Pozwala wystrzelić 4 serie, w każdej 3 pociski i rzeczywiście w trakcie tego strzelania widać, że jest to karabin właśnie maszynowy, a nie typowa armata. W dodatku karabin ten posiada dość wysoki DPM, najwyższy na tierze, ponad 1500 obrażeń, nie najwyższą penetrację wynoszącą 84 mm i 25 obrażeń na pocisk. Jeśli sobie jednak przemnożycie te 25 razy 12 pocisków, no to okaże się, że alfa jest bardzo przyjemna i wynosi 280 obrażeń na wszystkie 4 serie wystrzeliwane na raz. Karabin jest bardzo przyjemny i gracze lubią grać tym czołgiem właśnie ze względu na to, jakie odczucia daje strzelanie Leopardem. Zapakowanie przeciwnikowi takiej serii składającej się na prawie 300 obrażeń to jest naprawdę świetna rzecz. Oczywiście trzeba mieć na uwadze niską penetrację, więc z przodu jest to często niemożliwe, chyba że ratujemy się pociskami goldowymi, które podnoszą penetrację do 116 mm, co też nie zawsze wystarcza, ale z boku czy w tył zawsze wchodzi. Jak przystało na ciężki karabin maszynowy, czy też działo wielokalibrowe, zależy jak zwał, tak zwał. Nie jest on zbyt celny, posiada dość duży rozrzut 0,345, więc jest przeznaczony oczywiście do grania na blisko, no ale taki też jest playstyle. Objeżdżamy czołgi, jest to taki lolek, który lubi sobie polatać. Za to szybko celuje, więc armata jest bardzo ok, ma do tego jeszcze 10 stopni depresji, choć nie wiem, czy w przypadku Leoparda ma to jakiekolwiek znaczenie. Czołg jest oczywiście szybki, rozpędza się do 60 km na godzinę, a jego wielkim wyróżnikiem, jeśli chodzi o kwestię mobilności, jest to, że bardzo szybko się potrafi kręcić. 40 stopni obrotu to jest najlepszy wynik na tierze, oprócz Crusadera, jest on więc bardzo zwrotny. W kwestii pancerza jest tak jak u większości czołgów lekkich, czyli niby jest, a tak naprawdę go nie ma, ale zdarza się, że Leopard, jak to przystało na niemiecki czołg, od czasu do czasu coś odbije. Ogółem maszyna to taki typowy lolek do polatania po mapie, potrolowania przeciwników, poobjeżdżania nich i pod tym względem sprawdza się dobrze, daje też sporo frajdy ze względu właśnie na ten karabin maszynowy, który posiada, bo żaden inny czołg w grze nic takiego nie ma, więc jest to na pewno cecha wyróżniająca. Do tego jeszcze Leopard wygląda specyficznie, jak wiele czołgów tej linii, ma stosunkowo małą armatę osadzoną na dużym kadłubie, więc wygląda ciekawie, sprawia wrażenie, jakbyście chcieli z jednej strony przytulić, a z drugiej strony pacnąć w łeb, bo trochę to takie jakieś niedorobione. Leopard jest fajny, ale na tle swojej konkurencji, której na piątym tierze nie ma dużo, bo tylko AMX, LC, Busy, Crusadera, wypada blado, bo też ma najniższy z nich wszystkich stosunek wygranych, ale wciąż powyżej 50%, więc czołg na pewno przyjemny. Przechodzimy na tier szósty, A tam czeka na nas VK 2801. Jest to maszyna, która wyglądem przypomina delikatnie Leoparda, a przynajmniej widać, że jest to czołg niemiecki umiejscowiony w linii. Znowu duży kadłub, mała wieża, taki trochę napuchnięty pączek. Tutaj nie mamy już żadnego udziwnienia, jeśli chodzi o armatę, ale za to to, co mamy, jest bardzo solidne, bo działo wyposażone jest w wysoką penetrację i jest celne. 0,297 to najlepszy wynik na tym tierze, więc nie ma problemu z trafianiem. Na pewno na minus niewielka depresja armaty, tylko 6 stopni, a przecież jest to czołg niemiecki. Te z reguły tej depresji mają troszkę więcej, 7-8 stopni, no ale tutaj jest jak jest. Mobilność za to jest świetna, 65 km do przodu, bardzo wysoki stosunek mocy do masy, niskie opory terenu i bardzo dobre wartości obracania, 43 stopnie, więc czołg jest nie tylko szybki, ale też zwinny. Tutaj nie można mieć absolutnie żadnych zastrzeżeń, jest tip-top. W kwestii pancerza mamy znowu ciekawą historię. Nie jest on mocny, bo w zasadzie żaden czołg lekki na szóstym tierze mocnego pancerza nie ma, ale jest wyraźnie lepszy niż pozostałych czołgów, 55 mm na wieży i 65 kadłuba. Nie jest to dużo, bo na szóstym tierze penetracje przekraczają już 100 mm, ale VK i tak od czasu do czasu coś dźingnie i jest to chyba jedyny light, który potrafi się w ten sposób zachować. Nie ma na co liczyć, ale jeśli coś odbije, no to nie bądźcie zaskoczeni, bo ten czołg tak po prostu ma. Jest to maszyna ewidentnie inna od poprzednika, ale zachowująca jej playstyle. Latamy, strzelamy, uciekamy, kręcimy się. Taki typowy właśnie, jak wcześniej, lolek do polatania, pogrania. Raczej nie snajper, choć armata jest celna. Bardziej sprawia frajdę, kiedy wykorzystujemy go w taki aktywny sposób. Jeździmy, objeżdżamy, strzelamy, przemieszczamy się, uciekamy. Szczególnie, że gramy na szóstym tierze, więc na tym radzi sobie bardzo dobrze. Zresztą, co ja będę dużo gadał, jeśli popatrzycie na statystyki, to radzi sobie jako jeden z najlepszych czołgów, o ile nie najlepszy, na szóstym tierze, oczywiście pośród czołgów lekkich, ponad 53% zwycięstw. To potwierdza klasę czołgu i to, że generalnie radzą z nim sobie gracze tak naprawdę wszyscy, bo przecież na szóstych tierach z reguły grają gracze mniej doświadczeni, ci, którzy dopiero przechodzą przez drzewko, mają mniejszą ilość bitew, więc jeśli osiągają wysokie wyniki na tym czołgu, no to znaczy, że jest on rzeczywiście bardzo uniwersalny i bardzo fajny. VK w zasadzie nie ma konkurencji, jedynym czołgiem, który może się do niego delikatnie zbliżyć, jest AMX 12 ton, ale z kolei ten czołg jest oczywiście magazynkiem, a to zupełnie inna klasa maszyn. Ogółem V-eczka bardzo przyjemna, spokojnie ten czołg mogę również polecić do zabawy, do pogrania, bo nie zawiedzie Was z pewnością. Przechodzimy na tier 7, a tutaj Szpipansa SP1C. Mam nadzieję, że powiedziałem to dobrze, tak mi Google podpowiedział, niemiecka język trudna, więc wybaczcie, jeśli nie jest idealnie. Na tierze 7 dominują magazynki, aż 4 maszyny na 7 to właśnie tego typu czołgi, także nasz SP1C, myślę, że tak będę mówił, będzie po prostu łatwiej, do tej kategorii czołgów się zalicza. Jest to jednak magazynek, no ciekawy. Nie posiada on bowiem wielu pocisków, a tylko dwa. W dodatku ma bardzo niski DPM, najniższy na tierze, natomiast inne parametry armaty wydaje się, że wynagradzają. Wysoka penetracja 168 mm najwyższa na tierze. 225 obrażeń, również jest to najwyższa wartość pośród pozostałych czołgów. Do tego mamy 10 stopni depresji armaty, dosyć przyzwoitą celność, 0,302 to jest ok wynik, choć nie jest najlepszy na tierze, ale armata jest w miarę celna i mimo że DPM tutaj ewidentnie szwankuje, to armatą strzela się dobrze i obrażenia robi się również bardzo przyjemnie. Czas przeładowania pomiędzy tymi dwiema pestkami wynosi 2,5 sekundy, to jest ok wynik jak dla lighta, oczywiście lepiej by było mieć te 2 sekundy, ale jest to mimo wszystko zbalansowane. Szczególnie że czas celowania jest krótki, wynosi tylko 1,63 sekundy, czyli pomiędzy pestkami jesteście w stanie wycelować, nie trzeba czekać na zmniejszenie się okręgu. Mobilność jest ok, aczkolwiek warto zaznaczyć, że jest jedną ze słabszych na tierze, tylko 58 km do przodu. To mniej niż pozostałe maszyny, które z nim muszą współzawodniczyć. Do tego stosunek mocy do masy również jest niższy niż u pozostałych czołgów na tym tierze, lekkich, więc wydaje się, że jest ok, ale tylko ok. Wyraźnie słabiej niż u pozostałych maszyn. Jeśli chodzi o pancerz, to tu jest bardzo źle, nawet jak na standardy czołgu lekkiego, ponieważ o ile pozostałe posiadają pancerze od 20 do 50-70 mm, niektóre nawet więcej, to tutaj mamy 16 mm na wieży i 10 na kadłubie, co oznacza, że czołg jest dosłownie papierowy. Taka grubość pancerza oznacza, że każdy inny czołg z każdego tieru, nawet gdybyśmy musieli grać przeciwko szóstkom czy też piątkom, będzie w stanie was przebić pociskiem odłamkowo-burzącym. Trzeba mieć to na uwadze. Mamy więc bardzo zły pancerz, ok mobilność, ale odstającą i specyficznie skonstruowaną armatę. I jak to się przekłada teraz na wyniki, które ta maszyna robi? No ja osobiście byłem bardzo zaskoczony, bo za tym czołgiem, powiem szczerze, nie przepadam. Tymczasem, kiedy patrzę sobie na statystyki, to okazuje się, że znowu nasz SP1C, zwany też pieszczotliwie Śpikiem, ma najwyższy stosunek zwycięstw pośród wszystkich innych maszyn. Nieco zaskakujące, ale też wyraźnie widać, że jest on mimo wszystko niższy niż na przykład czołgów 6 czy 5 tieru. Jest więc regres, jeśli chodzi o jakość maszyny, ale wciąż jest ona na tyle dobra, żeby gracze mogli wygrywać większość bitew. Tutaj jeszcze dodam, że SP1C posiada również charakterystyczny wygląd, wysoka bryła czołgu i mała wieża umieszczona na górze. Czołg jest taki pulchny, mocno wyrośnięty. Przechodzimy na tier 8, a tutaj czeka na nas Spähpanzer RU 251. Czołg, który posiada już o wiele większą konkurencję niż poprzednie maszyny. Wiele ciekawych czołgów jest na tym tierze, a do tego jeszcze sam jest nieco innym czołgiem niż pozostałe. Jako ciekawostkę powiem Wam, że RU jest czołgiem bazowanym na niszczycielu czołgów Kanonenjagdpanzer, którego również w grze mamy. No nie wiem, czy ktoś się tego spodziewał. I też kolejna tutaj interesująca rzecz, że miał ten czołg zastąpić M41 Walker Bulldog. Jak się możecie domyślić, jest to maszyna z pierwszej połowy lat 60. Ale wracając już do naszej gry, to co wyróżnia RU to po pierwsze wygląd. Jest on inny, zarówno niż siódemka, szóstka, jak i piątka. Ma swój bardzo charakterystyczny styl, jest właśnie niższy, bardziej przy ziemi i do tego ciekawa, falowana wieża, która wygląda, jakby miała właśnie takie falbanki. Z pewnością pod względem wyglądu się wyróżnia i wygląda naprawdę fajnie i agresywnie, ale wygląd to nie wszystko, bo jest to również maszyna bardzo ciekawa pod wieloma innymi względami. Jeśli chodzi o armatę, to mamy tutaj bardzo duży DPM, najwyższy na tierze, wynoszący ponad 2700 obrażeń, czyli jest perfekcyjnie. Penetracja na pocisku standardowym nie jest najwyższa, bo wynosi 180 mm, ale pamiętajcie, że z drugiej strony mówimy o czołgu lekkim, więc wcale nie jest źle. Za to magia zaczyna się, kiedy przełączymy na pociski odłamkowo-burzące, na których jest już ponad 100 mm i te pociski zadają znacznie większe obrażenia, więc będą w stanie przebijać bardzo wiele czołgów 8 tieru, jak i większość 7. To jest mocna cecha tego czołgu, trzeba umieć te burzaki wykorzystać, szczególnie też, że pociski goldowe również są bardzo mocne, 250 mm dla czołgu lekkiego to jest świetny wynik. Armata ma więc bardzo dobre pociski i świetny DPM. Do tego oczywiście, jak przystało na niemieckie działo, świetna celność, poniżej 0,3, 10 stopni dekresji. Tutaj cud, miód i orzeszki, to można powiedzieć bez słowa zastanowienia, jest naprawdę świetnie. Jeśli umiecie wykorzystywać burzaki, będzie bardzo dobrze, a sprzyja temu również mobilność czołgu. Jest to bowiem przynajmniej nominalnie najszybsza maszyna nie tylko na tierze, ale w ogóle w grze. Potrafi osiągnąć prędkość maksymalną wynoszącą 80 km na godzinę. Prawie jak kołowce w dużym wocie. Jest do tego zwrotny 45 stopni, kręci się jak szalony. Stosunek mocy do masy również jest wysoki, ponad 28 konia na tonę, więc mobilność znowu miodzio. Dodatkowy atut, czołg szybko się wycofuje 24 km do tyłu, co pozwala mu właśnie wykorzystać tę armatę, a musi to robić, ponieważ jest czołgiem całkowicie papierowym. To jest największa wada RU, przynajmniej dla wielu graczy. 21 mm na wieży i 26 mm pancerza na kadłubie oznacza, że czołg jest zawsze penetrowany i to są zazwyczaj pociski odłamkowo burzące, więc zbiera jak szalony. Nie ma więc miejsca na błędy. Tutaj musicie umieć tym czołgiem grać, wykorzystać jego super mobilność, bardzo fajną armatę i wtedy odda. Pod tym względem jest to jedna z najlepszych maszyn w grze, ale też trudnych. I wyraźnie widać to też w jego statystykach. Nie radzi sobie tak dobrze jak poprzednicy, bo takimi czołgami po prostu trzeba umieć grać. Na ósmym tierze jest mocna konkurencja. Mamy takie lighty jak na przykład FV301, który jest o wiele bardziej uniwersalny, a równie dobry, czy AMX 1390, w związku z czym nie jest tak łatwo jak wcześniej i odbija się to właśnie, jak wspomniałem, w tych statystykach czołgu. Jest on na pewno bardzo dobry, bardzo ciekawy, ale raczej dla bardzo doświadczonych graczy. Przechodzimy do tieru 9 i pierwszego nowego czołgu, który został dodany w styczniu, czyli HWK 12. Na tym tierze konkurencja jest już bardzo duża, bo HWK musi stawać przeciwko tak mocnym maszynom jak Vickers Cruiser czy T92E1, a nawet Batczacik 25 ton. Ma więc z czym rywalizować. Czołg był dużą niewiadomą, jeśli chodzi o to, co przyniesie, jaka będzie jego jakość, a to, co dostaliśmy, wydaje się, że graczom się spodobało. Ale po kolei. Przede wszystkim mamy armatę z bardzo wysokim DPM-em, najwyższym na tierze, ponad 3100 obrażeń. To jest świetny wynik. Ale żeby nie było tak cudownie, mamy bardzo niską alfę wynoszącą 240 obrażeń i krótki czas przeładowania, czyli typowa plujka. Takimi armatami trzeba umieć grać, a w przypadku lightów dodatkowo jeszcze dochodzi element, którym się często nie pamięta, a mianowicie, żeby strzelić, trzeba się pokazać, a jak się pokazujecie, to się narażacie na otrzymanie strzału od przeciwnika, a jak się narażać często, no to macie większą szansę na zebranie większej ilości strzałów od przeciwnika, a jeśli gracie plujką, no to to często będzie bardzo często. Trzeba o tym pamiętać, nie każdy będzie w stanie dobrze wykorzystać taką maszynę, jeśli nie będzie się umiał odnaleźć w takim playstylu. Ale przechodząc dalej do pozostałych parametrów czołgu, to mamy przeciętną penetrację 225 mm, szybko strzelną armatę, jak wspomniałem, 4,7 to jest naprawdę świetny czas przeładowania. Armata do tego jeszcze szybko celuje i jest bardzo celna, 0,281, znowu najmniejszy rozrzut na tierze. 8 stopni depresji to oczywiście również fajny wynik, więc armata jest na pewno na plus i to mocny. Czołg jest również mobilny i prezentuje się ta mobilność fajnie, 63 km do przodu, ma dobry stosunek mocy do masy, ma bardzo dużą prędkość obrotu, naprawdę 55 stopni to jest najlepszy wynik na tierze, jest niezwykle zwrotny, oznacza to, że jadąc na pełnej, naciskając przycisk, czy też przesuwając palcem po ekranie, bardzo szybko będzie w stanie ją się obrócić, zmienić kierunek jazdy, co bardzo pomaga też przy ucieczkach, szybkich, jakichś szalonych akcjach, kiedy ktoś nas goni albo kiedy chcemy kogoś szybko objechać. To jest duży plus dla czołgu lekkiego, bardzo ważny parametr. Z drugiej strony zwróćcie uwagę, że czołg ma bardzo wysokie opory toczenia, które wynoszą aż 1, 1,3, 1,5 i to jest zdecydowanie więcej niż pozostałe czołgi lekkie. Co to oznacza? Ano to, że mimo że posiadamy jakąś określoną prędkość maksymalną i stosunek mocy do masy, to w praktyce będziemy się przemieszczać troszkę wolniej, rozpędzać mniejszą prędkością niż pozostałe czołgi lekkie na tym tierze i na to również warto zwrócić uwagę. Pancerz? No jaki pancerz, chciałoby się zapytać? 87 mm na wieży, 42 na kadłubie, odbić raczej nie będzie, czołg będzie łykał, wszystkie czołgi lekkie na 9 tierze łykają, taka już jest prawda i tutaj nie będzie inaczej. Mamy więc ok mobilność, ale z wyraźnymi wadami już. Mamy fajną armatę, ale taką, którą trzeba umieć grać, więc czołg jest specyficzny. Nie każdemu podejdzie, a jeśli spojrzeć, jak sobie radzi na tierze, to jest dokładnie w środeczku, czyli jedni gracze go bardziej ogarniają, inni mniej, ale swoją jakość posiada, jest więc zupełnie ok. Ma swój indywidualny charakter, na który wpływa właśnie ta szybkostrzelna armata i taka specyficzna mobilność. Z jednej strony zwrotny, z drugiej strony nie za szybko się rozpędzi, więc tutaj jest, tak bym powiedział, już specyficznie. Ale armata jest celna, więc jeśli umiecie takim czołgiem grać, czy też wam się ten playstyle spodoba, to czołg wam się również na pewno będzie podobać. No i truskawka na torcie, czyli Rheinmetall Panzerwagen, niemiecki czołg lekki na 10 tierze. To, co tutaj się dzieje, to jest, moi drodzy, totalna balanga, ale po kolei. Jeśli spojrzeć na specyfikację czołgu, to w gruncie rzeczy niczym się kompletnie nie wyróżnia. Posiada oczywiście tak zwane mechaniki specjalne Wargamingu, które w praktyce niewiele się przydają, no ale są. Natomiast jego wygląd wpisuje się w linię, owszem, ma tą charakterystyczną wieżę, której armata przemieszcza się w taki sposób w pionie i w poziomie, że wystaje jakby z poziomu wieży. Podobna sytuacja jak w przypadku czołgu SP1C i HWK. Jeśli przyjrzycie jego specyfikacji, jest ok, ale jakichś cudów nie widzę. Mamy dobry BPM, ponad 3000 obrażeń, inne czołgi mają więcej, więc tutaj jest ok. Mamy 230 mm penetracji, to jest słaby wynik, niższy niż pozostałych maszyn. Mamy 330 alfy, wynik ok, ale również niczym się nie wyróżniający. Celność bardzo dobra, ale wszystkie czołgi lekkie na tym tierze mają świetną celność, poza oczywiście Sheridanem. 10 stopni depresji, również bardzo dobry wynik, no ale to również jest do pewnego stopnia standard na tym tierze, przynajmniej dla niektórych czołgów. Armata z pewnością będzie więc celna, będzie dobrze strzelać i nie można mieć absolutnie żadnych zastrzeżeń do niej. Krótko też celuję, o czym nie wspomniałem, no to wspominam. Prędkość czołgu i jego mobilność, tu jest ciekawie, 69 km do przodu, najlepszy wynik na tierze, jest fajnie. Dobry rzeczywisty stosunek mocy do masy, ponad 34 konie na tonę, również bardzo fajnie, ale znowu tak jak w przypadku poprzednich maszyn, wysokie opory terenu. 1, 1, 3, 1, 5 to jest więcej. Dla porównania inne czołgi mają tu 0,9, 1, 1, 1, czyli dużo mniej. Maszyna więc mimo że bardzo mobilna, no to jednak będzie potrzebowała czasu, żeby się przemieścić przez niektóre rodzaje terenu, szczególnie tam, gdzie ten teren jest na przykład piaszczysty albo grząski. My tego zazwyczaj nie wiemy do końca, jedynie możemy ocenić po tym, co widzimy, no to wtedy tam czołg będzie się zbierał trochę wolniej niż pozostałe maszyny. 54 stopnie prędkości obrotu to wynik w porządku, bardzo tutaj jest też dobrze, więc maszyna jest zwinna. W kwestii pancerza standardowo dla czołgu lekkiego 75 mm na pancerzu wieży, 64 na kadłubie. Czołg jest papierowy, nie oszukujmy się, wszystkie te czołgi 10 tieru, które posiadają mocniejsze pociski odłamkowo-burzące, będą w stanie go przebić nawet z przodu. I teraz ta specyfikacja, jak dla mnie, brzmi zupełnie przeciętnie. Czołg jest ok, wpisuje się dobrze w to, co się w grze dzieje na 10 tierze pod kątem czołgów lekkich, ale niczym się nie wyróżnia. Kiedy zobaczyłem, jaki jest jego współczynnik zwycięstw i jak sobie radzi na tym tierze, kompletnie zdębiałem. Ma on bowiem nie tylko najwyższy poziom zwycięstw, wynoszący jakieś kosmiczne, prawie 59%, to są wartości, których często nie osiągają nawet czołgi premium, a do tego jeszcze jest czołgiem pod tym względem najlepszym. Jeśli porównać to z innymi czołgami, to jedynym, który jest w stanie się do niego chociaż w małym stopniu zbliżyć, jest T-100LT z wynikiem 56%, ale to wciąż prawie 3% mniej. Co wpływa na to, że Rheinmetall Panzerwagen tak bardzo się graczom spodobał i osiąga takie wyniki, nie mam bladego pojęcia. Nie potrafię tego racjonalnie wytłumaczyć. Uważam, że maszyna jest spoko, ale nie aż tak dobra, żeby deklasowała pozostałe czołgi. Osobiście o wiele lepiej gra mi się innymi czołgami, czy Batchatem, czy T-100LT właśnie. Mimo to Rheinmetall jest na prowadzeniu. Nie jestem w stanie tego wytłumaczyć. Taka jest sytuacja na chwilę, zobaczymy, jak będzie za jakiś czas. Być może te dane się zaktualizują, zmienią, nie wiem. Ogólnie jednak czołg jest bardzo w porządku, nie ma za dużo wyróżników, nie jest jakiś specjalnie unikalny, ale jeśli chcecie spróbować, to na pewno można i warto to zrobić. A podsumowując całą linię niemieckich czołgów lekkich, to uważam, że jest ona ciekawa, ma swoje plusy, ma swoje mocne strony, ma też pewne charakterystyczne rzeczy typu wygląd, ale brakuje jej troszeczkę jakichś takich wyróżników na każdej maszynie. Najwięcej wyróżników jest właśnie na niskich tierach, czyli na piątym i na szóstym. Im wyżej, tym bardziej standardowo. Ogółem jednak linię oceniam pozytywnie, uważam, że jest fajna, warta do zrobienia, być może nie w pierwszej kolejności, ale w przyszłości na pewno, a dla graczy, którzy lubią czołgi lekkie, z pewnością mogę polecić. To tyle na dzisiaj, trzymajcie się, podzielcie swoimi wrażeniami, cześć!